Laptop H P Pavilion piętnaście ma ośmiordzeniowy procesor A M D Ryzen siedem. Dzięki technologii Boost taktowanie procesora może wzrosnąć nawet do czterech i pół gigaherca. szesnaście megabajtów pamięci podręcznej zapewnia płynną pracę, szybkie ładowanie i błyskawiczną reakcję nawet przy wymagających zadaniach. Windows jedenaście wprowadza nowe funkcje i narzędzia, które zwiększają komfort pracy z komputerem. Zaawansowane mechanizmy ochrony zapewniają bezpieczeństwo Twoich danych, a rozbudowane opcje personalizacji pozwalają dostosować interfejs do indywidualnego stylu. Działający z częstotliwością dwóch tysięcy megaherców ośmiordzeniowy układ A M D Radeon wyświetla animacje bez zacięć, umożliwiając komfortowe granie bez oddzielnej karty graficznej. Laptop ma duży ekran w rozdzielczości Full H D. Szeroki kąt widzenia sprawia, że wyświetlane treści są doskonale widoczne, niezależnie od tego, z której strony patrzysz. Zastosowanie panelu antyodblaskowego pozwala na komfortowe użytkowanie nawet w pełnym słońcu. Pełnowymiarowa klawiatura z panelem numerycznym ma delikatne podświetlenie, które pozwala na wygodne korzystanie z niej zarówno w dzień, jak i w nocy. Karta Intel Wi-Fi sześć A X dwa zero jeden i moduł Bluetooth pięć dwa umożliwiają szybkie przesyłanie danych i stabilne połączenia, co sprawia, że streaming, gry online oraz praca zdalna są bardziej płynne i komfortowe. Laptop H P Pavilion piętnaście ma ośmiordzeniowy procesor A M D Ryzen siedem. Dzięki intuicyjnemu systemowi Windows jedenaście obsługa urządzenia jest prosta i wygodna, a karta graficzna A M D Radeon gwarantuje płynne wyświetlanie aplikacji i gier. Dowiedz się więcej na stronie euro kropka com kropka p l.